Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 15 marca 1947 roku. Sobota. Woda płynie po lodzie. Wczoraj w pierwszym dniu odwilży sytuacja lodowa na Odrze nie uległa znaczniejszej zmianie. Wskutek topnienia śniegu woda płynie po lodzie, aż do Widuchowa w powiecie gryfińskim. W rejonach Sulechowa na Śląsku Dolnym, Zielonej Górze, Krośnie i Słubicach w województwie poznańskim władze zarządziły już alarmy lodowo-powodziowe. 500 000 hektarów. Wiosenna akcja siewna stanie się niebawem problemem dnia dzisiejszego. Czekamy tylko, aby marcowe słońce stopiło uparcie jeszcze leżący śnieg i osuszyło pola. Mniej więcej zatem w początkach kwietnia rozpocznie się w całym kraju żmudna i ciężka praca rolnika, której plony mają zapewnić nam chleb na cały rok. Na Pomorzu Szczecińskim oczekujemy, że tegoroczny zasiew wiosenny wraz z zeszłorocznym jesiennym pozwolą nam osiągnąć pod względem zaopatrzenia w mąkę, ziemniaki i owoce roślin strączkowych samowystarczalność. Wiosenny plan akcji siewnej przewiduje obsianie na terenie naszego województwa 500 tysięcy hektarów, w tym na osadników przypada 390 tysięcy, a reszta na majątki państwowe. Drugi problem stanowi siła pociągowa. Koni obecnie posiadamy przeszło 53 tysiące. Biorąc obowiązującą normę zasiewów na konia 6 hektarów, otrzymujemy 378 tysięcy uprawionej roli. Resztę mają dokonać traktory, których z kolei posiadamy, nadających się do użytku, 1100. Licząc zaś, że traktor opracowuje 90 hektarów, stwierdzamy brak 255 traktorów. Koszalin, warto sobie tego piwa nawarzyć. Praca w browarze Wre. W ciągu roku 1946 wyprodukowano przeszło 200 tysięcy litrów piwa wartości około 30 milionów złotych. Piwo koszalińskie, znane ze swej dobroci, rozchodzi się szeroko. Rozwożone jest głównie na powiaty Sławno, Koszalin, Białogard, Kołobrzeg i Kamień. Możliwości produkcyjne browaru wynoszą przeszło 4 miliony litrów rocznie. Oprócz tego browar produkuje dobre lemoniady, wodę sodową oraz lód sztuczny w ilości 3 tony na dobę, używany dla dostaw ryb morskich do centrum kraju w miesiącach letnich.
Przystań dla kobiet i dzieci, doraźne schronienie, kubek gorącej kawy i kromkę chleba zapewnia izba dworcowa. Każdy przyjeżdżający po raz pierwszy do Szczecina, rozglądając się po zniszczonych peronach dworca, zauważyć musi tabliczki z napisem do Izby Dworcowej Ligi Kobiet. Idąc w kierunku strzałki, dochodzimy do niezbyt dużego pokoju na pierwszym piętrze dworca. Cienkie ściany z dykty są bardzo przewiewne, pojedyncze okna także nie przyczyniają się do zatrzymania ciepła w pokoju, ale zawsze to lepsze niż w poczekalni kolejowej. Urządzenie izby stanowią 4 pary noszy ustawionych rzędem, 4 biało malowane ławy, stara kanapa, 2 stoliki i kilka krzeseł. W kącie za zasłoną umywalnia. Prócz tego płytka elektryczna, garnuszek do gotowania kawy, kilka kubków, na środku piecyk żelazny. Wszystko bardzo ubogie i prymitywne, ale czyściutkie i zachęcające. Ogłoszenia drobne. Kozę kotną, wylęgarkę elektryczną na 60 jaj sprzedam. Kozierowskiego 8.